Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podoba moja praca, jeżeli Wam się podoba to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy. Jest on MOntercool. A teraz nie przedłużając, zapraszam na filmik.
Witam, witam, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj, że tak powiem, taka mała pogadanka troszeczkę może. <clears throat> Sami, że tak powiem, ocencie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Jak się wam podoba, jak wam się nie podoba, czy tak, czy nie. Ale to teraz dojdziemy do wszystkich rzeczy. Król Burzy. W sumie fajny event, naprawdę świetny event się pokazał. Jak dla mnie, że tak powiem, coś fajnego, coś nowego. No ale no niestety w dobie, że tak powiem, ostatnich aktualizacji, no BRK dostała mnóstwo rzeczy, dostała całą nową mapę, wszystko od nowa dostaliśmy do zabawy, mnóstwo fajnych skinków, dalej jest wszystko pięknie, ładne. No a ratowanie, no miało dostać też coś i dostało w sumie nic. Kupę dostało znowu. Dostaliśmy Króla Burzy, za którego dostajemy cukierków trochę, golda i jakieś tam materiały ewolucyjne. No wiecie, nie ma jakoś tam szału. Za to właśnie na BRC, <laughs> co ciekawostką, no jest kupa fajnych rzeczy do zdobycia, tak? Tam był sztandar, był, parasolka była do zdobycia, jakiś spray był do zdobycia, ekran wczytywania. No kurczę, no żal troszeczkę tak patrzeć pod tym względem, jak totalnie gdzieś, że tak powiem, mają graczy z BR-ki, a czy z ratowania mają totalnie gdzieś, a mają wszystko pakują tam, gdzie są tylko pieniądze. No z jednej strony wiadomo, no też idą właśnie w tą stronę, że tylko tam, gdzie kasa, kasa, kasa. No przykre, przykre dla mnie, jeżeli jestem graczem typowo od ratowanka, jak widzę, co się dzieje, w jaki sposób oni podchodzą do tego. Właśnie widzicie, tutaj macie przykład na ekranie jakiegoś dzbana, bo teraz jest nowy sposób farmienia na Królu Burzy Expa. To pozbywają się graczy, ponieważ oni chcą zabijać sobie biesy, nie chcą podnosić nas. Na szczęście z kumplem tam akurat jesteśmy, graliśmy razem, to mnie podniósł. Po prostu biorą ludzi i wyrzucają poza mapkę, nie chcą zabijać Króla Burzy, chcą sobie po prostu farmić expa na samych biesach. Jest to w sumie spoko sposób, no nie? Bo te biesy, że tak powiem, jakoś nic specjalnego nie robią. Strzelacie sobie w biesy i nabija wam się pięknie, ładnie exp i tak dalej. Więc no nie da się tego solo odpalić, ani w żaden jakiś tam W jakimś większym gronie swoim. No chyba że w 16 odpalicie sobie ze znajomymi i oni po prostu wszystko rozwalają, tylko nie chcą, żeby zabić króla, bo żeby to trwało jak najdłużej i wtedy oni sobie tam grają. Ale dobra, wracając do całości tego tematu. Nie dość, że to przepięknie wygląda, nie dość, że możecie sobie to właśnie, tak jak mówiłem, zagrać 16 osób na tym Królu Burzy na BRC. Czyli możecie w całą ekipą tam wejść i naprawdę świetnie się bawić, bo ta rozgrywka jest dużo, dużo przyjemniejsza, no nie? Jest bardziej, że tak powiem, urozmaicona. No i same nagrody, no nie? No mówmy się, no jest troszeczkę więcej rzeczy do zrobienia tutaj, no ale nagrody są lepsze. No i co? No, ratowanie generalnie totalnie gdzieś, wszystko mają. Nic nikomu, że tak powiem, nie przyszło na myśl, że skoro przecież mamy połączoną skrzynkę, a mamy przecież połączone skrzyneczki, to przecież żaden byłoby problem, nie wiem, za ukończenie Króla Burzy dać wlepkę jakąś, ekran wczytywania, nie wiem, jakieś, no kilofa czy coś na razie nie, bo to nie jest jeszcze jakoś tam, znaczy kilof w sumie mógłby być jakiś specjalny dodany do tego trybu, ale to wiecie, cokolwiek, emotkę jakąś, czy jakiś mini taniec zrobić, skoro to już mamy wpuszczone do jako wspólne skrzyneczki za ukończenie, to także wiecie, to też by tak fajnie zadziałało, bo może i nawet oni by przez to więcej też zyskali, a zyskaliby to, że jest mnóstwo osób, które gra w BRK i zbiera tylko jakieś kosmetyczne rzeczy. Więc jeżeli by mieli taką możliwość zagrania sobie w ratowaniu i także zdobyć do swojej szafki jakieś kosmetyczne rzeczy, które mogą później wpakować do swojej, że tak powiem, bohaterów na BRC, do skinków swoich BRC, no to myślę, że no fajnie by to mogło zadziałać, no nie? Tylko to też by fajnie by było, jakby to było jakieś unikatowe. Dało się to unikatowo wrzucić tylko i wyłącznie na przykład do ratowania, bo jak sami widzicie, ja specjalnie zagrałem sobie BRK, bo ja lubię takie wyzwania. Oczywiście bierzemy się tam z chłopakami nieraz często wchodzimy na BRK, robimy to wyzwanie. Wyzwanie mi się bardzo, bardzo fajnie podoba, no to co jest zrobione na materialu, ten Król Burzy. Świetnie się to gra. No pada się też i też się pada. To akurat jest moje pierwsze podejście, więc <laughs> pierwszy raz to sobie zagrałem. Ale no gram już któryś raz tam kolei sobie grywałem i świetnie mi się to gra. Fajna sprawa, latające biesy. Tutaj macie też przyspieszone oczywiście troszeczkę do góry, więc niestety końcówka była taka, o widzicie co właśnie mówiłem? Tutaj co dzbany robią, oni nie chcą ukończyć Króla Burzy, ale wyrzucają osoby poza krąg. No ale na nieszczęście, na ich nieszczęście, a tutaj Andre.
Oni tutaj, że tak powiem, to ukończyli sobie, więc nie było jakiegoś tam większego problemu z tym Królem Burzy. No i wiecie, za ukończenie Króla Burzy dostajecie tak samo medale, <laughs> dostajecie parasolkę, która uważam, że jest jedna ze świetniejszych parasoleczek, naprawdę pięknie wygląda. Dodatkowo macie jakiś tam baner, tak samo Króla Burzy. No kurczę, baner to zazwyczaj się dostawało na ratowanku, więc no tak trochę słabo z ich strony, że olali, że tak powiem, to troszeczkę. No i sami zwróćcie uwagę, to jest pierwsze podejście, jakiś spray, jakaś parasolka dostaliśmy i to świetnie było. A teraz mamy także tutaj podejście do Króla Burzy, którego robiliśmy o ratowaniu świata. No generalnie no, jedynym plusem jest to, że w końcu zmienili, że wypadają nam materiały piątego tieru, piątego, czwartego tieru. Więc śmieszne, śmieszne, bardzo śmieszne. Akurat sobie wziąłem jakoś tam rubieżnika, bo się na razie w tym momencie bawię. No warto jest zrobić go przynajmniej raz dziennie, bo to wiecie, zawsze 250 talonów dostaniecie, jak ktoś jeszcze zbiera cukiereczki, to jest to fajna sprawa. I świetnie to jest tak samo wtedy wygląda. Nie jest też zły ten event, tylko jestem sam w sobie zły, <laughs> że no znowu nic nie dodali. Ja jeszcze z pierwszego Króla Burzy, który był na Dolinie, do tej pory nie dostałem tego znaczka jakieś tam, coś tam był Król Burzy. Wiecie, tam mi tam nie zależy, to mi to lata kotyłka, czego dostanę, czy nie, ale no sam fakt, to zamiast dodawać coś, czego nie otrzymam, to w ramach tego fajnie by było dodać, nie wiem, jakąś kosmetyczną, że tak powiem, jakąś rzecz, nie wiem, spraya, czy jakiś specjalny taniec, czy cokolwiek. Tak jak to było, że tak powiem, w poprzednim razie, że jak ktoś ukończył przez ten okres halloweenowy bodajże, jak było od Halloweenu do stycznia, to wtedy miał dostawać ten znaczek. Niestety też jakaś wielka wtopa w tymi znaczkami była i w sumie mało osób bardzo to dostało, nie wiedzieć czemu i co i jak i tak dalej, więc nie jest mi to do szczęścia potrzebne. Jakiś kawałek blaszki wyciętej, no ale wiecie, no fajnie by było coś dostać więcej. Nie musi to być, że tak powiem, namacalnie fizycznie coś. Fajnie byłoby na przykład dostać coś do gierki. Jakbyśmy dostali jakąś, nie wiem, emotkę spraya Króla Burzy na ratowaniu, która by była tylko i wyłącznie z ratowania, nie w berce, no to też by to było bardzo fajne, no nie? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. No tak jak mówię, no szkoda, ja bardzo lubię w ratowanko grać. Ci, co mnie znają, to dobrze o tym wiedzą. Ale mi jest przykro. Przykro mi jest w momencie, kiedy deweloper mógłby zawrzeć jakąś taką fajną kooperatywę między graczami BR-ki a graczami ratowania.
Przyciągnąć ich więcej, więcej by ich poprzyciągało. Do tej pory nie otrzymaliśmy naszej szafki, która miała być zrobiona ze skinami. Też miałoby być to świetnie, ale do tej pory, że tak powiem, nie mamy tego zrobionego, więc zamiast troszeczkę się pośpieszyć, zamiast też zrobić jakieś kilka wyzwań, które mogłyby być z ratowania i jakieś kosmetyczne rzeczy dostępne tylko w ratowaniu za zrobienie czegoś, nie wiem, przykładowo jakiś super skin za coś i tylko do zdobycia jest na ratowaniu, to też by spowodowało, że więcej osób z BR-ki też by zaczęło to ratowanie grać, ponieważ zależałoby im na jakimś super skinie, że tak powiem, rzadkim, ponieważ mało będzie też osób, którego będzie posiadało, gdyż nie wszyscy gracze BR-ki, takie wiecie, typowe spoceńce grają też w ratowanie, więc jeżeli ktoś będzie grał tutaj i tutaj, dla nich też będzie, że tak powiem, więcej graczy pokazywało się. Nic, z mojej strony to jest na tyle. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat wy sądzicie. Co wy myślicie o tym Królu Burzy? Który wam się bardziej podoba? Tak samo możemy sobie zrobić taką ankietę, który wam się bardziej Król Burzy podoba. A ja się z wami żegnam i cześć, cześć, cześć!